Żywiecka Fundacja Rozwoju prezentuje Postępowanie egzekucyjne – pytania i odpowiedzi.
Dzień dobry. W ramach edukacji prawnej chciałbym Państwa zapoznać z problematyką dotyczącą postępowania egzekucyjnego i jednocześnie udzielić odpowiedzi na trzy pytania. Pierwsze z nich, czy komornik może zająć samochód, którego współwłaścicielem jest osoba zadłużona i wobec której prowadzi postępowanie egzekucyjne? I tutaj, udzielając odpowiedzi na to pytanie, chciałbym się odnieść do artykułu 846 Kodeksu Postępowania Cywilnego, z którego wynika, że egzekucja z ułamkowej części rzeczy ruchomej, będącej wspólną własnością kilku osób, odbywa się w sposób przewidziany dla egzekucji z ruchomości z zastrzeżeniem, że sprzedaży podlega tylko udział dłużnika. Należy pamiętać, że zajęciu egzekucyjnemu nie stoi na przeszkodzie fakt, że zajmowana rzecz ruchoma, czyli na przykład samochód, stanowi współwłasność kilku osób. W takim przypadku dokonuje się zajęcia całej rzeczy ruchomej należącej do dłużnika egzekwowanego w sposób przewidziany dla egzekucji z ruchomości, z tą jednak różnicą, że sprzedaży podlega jedynie udział dłużnika. Zgodnie z postanowieniem Sądu Najwyższego z 15 lipca 1974 roku, gdy dłużnik jest współwłaścicielem ruchomości, można także dokonać odebrania rzeczy, jeżeli istnieje obawa usunięcia jej spod zajęcia egzekucyjnego. Zgodnie z artykułem 846 Kodeksu Postępowania Cywilnego innym współwłaścicielom przysługuje łącznie prawo żądania, aby cała rzecz została sprzedana. Każdy ze współwłaścicieli samochodu ma więc prawo do zgłoszenia do komornika żądania sprzedaży całego pojazdu. Tutaj nie ma znaczenia ani forma, ani też terminy, w których takie żądanie zostanie zgłoszone. Jeżeli w wyniku licytacji komorniczej auto zostanie sprzedane w całości, to komornik odbiera kwotę odpowiadającą wysokości udziału dłużnika i przeznaczy ją na zaspokojenie roszczeń wierzycieli. Pozostałą kwotę rozdysponuje według udziałów dla pozostałych współwłaścicieli. Jeżeli którykolwiek ze współwłaścicieli jest niezadowolony jak gdyby z faktu, że komornik zajął samochód będący w jakiejś części jego własnością, może wytoczyć powództwo ekscydencyjne, czyli powództwo przeciwegzekucyjne. Jeżeli natomiast rzecz stanowi współwłasność dłużnika egzekwowanego, ale ma charakter współwłasności bezudziałowej, co ma miejsce na przykład w przypadku wspólników spółki cywilnej, egzekucja jest dopuszczalna tylko w razie posiadania przez wierzyciela tytułu wykonawczego wydanego przeciwko wszystkim wspólnikom spółki prawa cywilnego. I pytanie numer 2. Czy jeżeli dłużnik osiąga dochody z dwóch źródeł, to czy komornik może dokonać zajęcia jednego czy też wszystkich źródeł dochodu?
Udzielając odpowiedzi na to pytanie, należy pamiętać, że celem postępowania egzekucyjnego jest zabezpieczenie wszelkich interesów wierzyciela, a przepisy, które regulują postępowanie egzekucyjne, mają umożliwić komornikowi zastosowanie wszelkich środków przymusu, które w sposób realny zaspokoją usprawiedliwione roszczenia wierzyciela, które zostały stwierdzone w postępowaniu rozpoznawczym. W związku z tym przedmiotem egzekucji świadczeń pieniężnych jest w zasadzie cały majątek dłużnika. Oczywiście od powyższej zasady ustawa przewiduje pewne wyjątki. I tak, wynagrodzenie ze stosunku pracy podlega egzekucji w zakresie określonym w przepisach Kodeksu pracy. Świadczenia pieniężne przewidziane w przepisach o zaopatrzeniu emerytalnym podlegają egzekucji w zakresie określonym w tych przepisach. Do egzekucji z rent przysługujących z tytułu wypadku przy pracy stosuje się przepisy o egzekucji ze świadczeń przewidzianych w przepisach o zaopatrzeniu emerytalnym pracowników i ich rodzin. Z tych przepisów wynika, że obowiązujący stan prawny dopuszcza niejednolity sposób ustalania górnej granicy potrąceń oraz obliczania kwoty wolnej od potrąceń i egzekucji, ponieważ uwzględnia odmienność sytuacji tak społecznej, jak i rodzinnej tych kategorii dłużników oraz różny charakter świadczeń pieniężnych, które mogą stanowić źródło pokrycia ich zobowiązań finansowych. Zgodnie z uchwałą Sądu Najwyższego z 8 czerwca 1973 roku z artykułu 835 Kodeksu Postępowania Cywilnego nie wynika, że można sumować dowolne źródła dochodów w celu ściągnięcia maksymalnej kwoty wierzytelności, pomijając poszczególne przepisy prawa zawierające ograniczenia w egzekucji dla różnych kategorii dochodów. Sumowanie np. wynagrodzenia z rentą oznaczałoby egzekwowanie zarobków dłużnika poniżej granicy minimalnego wynagrodzenia i w ten sposób zabranie mu nawet całego wynagrodzenia za pracę, co nie jest dopuszczalne ze względu na szczególny charakter i funkcję pracowniczego wynagrodzenia. Jeżeli jednak wierzyciel chce ściągnąć w postępowaniu egzekucyjnym dla siebie jak najwięcej, to powinien złożyć wniosek o egzekucję z wynagrodzenia za pracę uzyskiwanego przez dłużnika u poszczególnych pracodawców, gdyż dokonanie zajęcia u jednego pracodawcy nie wywoła skutków wobec pozostałych pracodawców. I pytanie numer 3. Czy majątek rolnika, w stosunku do którego prowadzone jest postępowanie egzekucyjne, może być w całości zajęte przez komornika, czy też w jakimś zakresie podlega ono ochronie? Udzielając odpowiedzi na to pytanie, należy odnieść się do artykułu 829 następnych Kodeksu Postępowania Cywilnego, z którego wynika, że jeżeli dłużnikiem jest rolnik prowadzący gospodarstwo rolne, To egzekucji nie podlegają tutaj enumeratywnie wskazane w tym przepisie rzeczy i tak z pewnością nie podlegają zajęciu zwierzęta gospodarskie, stada i zwierzęta futerkowe, rodziny pszczele wraz z zasiedlonymi przez te rodziny ulami, a także podstawowe maszyny i narzędzia oraz urządzenia rolnicze w liczbie niezbędnej do pracy w gospodarstwie rolnym dłużnika, w tym ciągniki rolnicze z maszynami, sprzętem współpracującym, samobieżne maszyny rolnicze niezbędne do uprawy, pielęgnacji, zbioru i transportu ziemiopłodów, ponadto silosy na zboża i pasze oraz zapasy paliwa i części zamienne, niezbędne do normalnej pracy ciągnika i maszyn rolniczych, jednakże na okres niezbędny do zakończenia cyklu produkcyjnego. Zajęciu nie podlegają także materiał siewny, zboże i inne ziemiopłody niezbędne do siewów lub do sadzenia w gospodarstwie rolnym dłużnika, jednakże nie w całości, a jedynie w ilości niezbędnej w danym roku gospodarczym, także zapasy opału na okres 6 miesięcy, nawozy, środki ochrony roślin oraz środki wspomagające uprawę roślin w ilości niezbędnej na dany rok gospodarczy dla gospodarstwa rolnego dłużnika. Nie podlegają zajęciu także zapasy paszy oraz ściółki dla inwentarza. Komornik, który chce zająć majątek rolnika, powinien w terminie 3 dni od dokonania tego zajęcia wystąpić do Izby Rolniczej właściwej ze względu na położenie gospodarstwa rolnego dłużnika z wnioskiem o wydanie w terminie 21 dni od dnia doręczenia tego wniosku opinii. Do wniosku komornik załącza odpis protokołu zajęcia składników majątku dłużnika oraz informację o łącznej wysokości dochodzonych od dłużnika należności. Należy pamiętać, że do czasu wydania opinii komornik wstrzymuje się z dokonaniem czynności egzekucyjnych dotyczących nadwyżki inwentarza żywego ponad stado podstawowe oraz też innych niezbędnych dla rolnika przedmiotów. To wszystko, jeżeli chodzi o kwestie związane z postępowaniem egzekucyjnym. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Do usłyszenia.
Podcast powstał w ramach projektu Poradnictwo Obywatelskie 2023 realizowanego przez Żywiecką Fundację Rozwoju, finansowanego ze środków będących w dyspozycji Ministra Sprawiedliwości, uzyskanych w konkursie przeprowadzonym przez Starostwo Powiatowe Żywiec.